W dzisiejszym odcinku za każdą śmierć, na przykład jak zginę w tym parkurze, to będę musiał zmienić grę, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwona, bo na ten odcinek poświęcę dużo czasu. I my już tu przechodzimy. Więc oczywiście się nie mogę dednąć za pierwszym razem, bo z Robloxa by było marne. Widzicie, już prawie dedłem, już prawie dedłem. Bez Robloxa by był marny odcinek. Będzie też, no, Stumble Guys i Fortnite. Więc idziemy. Tylko trzy gierki. Przez to, że te trzy gierki pewnie mi zajmą z godzinę, bo wiecie, runda w Fortnite. Jimmy to coś do nas mówi. Szybko przyjdź tutaj, wygląda na to, wygląda na rodzaj kotłowni. Dobra, nie mogę, widzę, dednąć, nie mogę dednąć. Biegniemy! O! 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 Nie mogę dednąć, o! Teraz szybko, szybko, szybko. Już widzę, minuta nam zajęła. Nie, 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 minuta, akurat dla was poświęcę nią. I widzę, to najprawdopodobniej, który dzisiaj nagram odcinek. To ostatni w tym tygodniu, a który wrzucę, to nie wiem, bo widzę, ja już nie wrzucam codziennie filmów. Szybko, ciekawe. O, o, dróżku, o, pomocy, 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 dobra, lecimy. Widzę, nie mogę dednąć, nie mogę dednąć, nie mogę dednąć, nie mogę dednąć. Na razie spoko, ani razu już nie dedliśmy. Bum, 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 bum. Dobra, widzę. I kiedy nagram Sonic Speed Simulator, czyli grę, którą cały czas gram? Widzę, nie wiem. Bo nie wiem w sumie. Pewnie po tym filmie się pojawi Sonic Speed Simulator już, bo no wiecie. Jak nie ma daily, to ciężej nagrywać. Znaczy, no, mniej czasu niby mi zajmuje, ale dzisiaj wrzucać gry, które cały czas się gra, bo jedno i to samo, to wiecie, się znudzi. Więc później nagrałem, czy to koniec Pet Simulator. Później dodałem nowy Pet Simulator. Później dodałem, albo dodam dopiero. No, jak nagrywam ten, jak widzicie ten odcinek, to już dodałem, że nie tu dednę, tu dednę. Gdzie łamię zasady Robloxa, dopóki nie dostanę bana. I tak, to byłem ja. Nie!
Help, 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 help. Help. Widzę, udało się. Widzieliście to, ani razu jeszcze nie dedłem. Więc zostawcie pełną łapę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebym nagrał taki drugi odcinek, tylko że więcej po prostu gier i inne gierki może. Typu Minecraft. Nie, Roblox na pewno się pojawi, co nie, bo to jest kanał Roblox, ale na przykład Minecraft się pojawi. Fall Guys, nie Stumble Guys. Jakieś po prostu inne kultowe gierki, które były bardzo popularne. Na przykład Geometry Dash, bo to było mega popularne. I dużo nieraz ludzi jeszcze gra. Nie! No i widzowie, zmieniamy gierkę. Więc dobra, widzowie, jesteśmy, ale nie zagramy tym skinem, trzeba jakimś lepszym skinem zagrać, więc legendarne. Tyle z legendarnych mam, ale to jest inne konto. Uuu, uuu, tym skinem trzeba zagrać, go było ciężko zdobyć. Z koła darmowego. Co jest? Ja tu mam... Ja tu na maksa mam! Ja w takiej nie gram? Co jest, widzowie? Ja w to nie gram, gdy ja mam takie rzeczy na maksa. Rankingowe i widzę, mój chyba najlepszy ranking to było złoto. A nie, platyna chyba była. Raz chyba wbiłem. Nie udało mi się. No, ale chciałem bić platyna. To jest moje, widzowie, nowe konto. Ten, kto nie zna. Mój stary kanał, który został usunięty. To każdy wie, że ten, że grałem w Stumble Guysa. Więc dobra, widzę, zagrajmy. Ale Stumble Guys nie będzie się liczyło, że na przykład jak wypadnę poza mapę, czyli że no się odrodzę, tylko po prostu jak przegram rundę i widzowie, jak będzie jakaś nowa mapka, to ja, widzowie, nie będę umiał jej przejść pewnie. Wiesz, ja to ostatnio grałem jakieś... Bo raz my z kolegami powróciliśmy i graliśmy na informatyce XD, więc ja to grałem raz ostatnio z jakieś, no może nie 10 miesięcy temu, z 8 miesięcy, ale to tak pamiętam. Nazywa się XX Kasper 123. Jeszcze chyba pamiętam ten trik. Tak, to jest pierwszy XD, a tak długo w to nie grałem. Pamiętajcie, moje umiejętności mogły się właśnie tu pogorszyć. Bum. Widzę, jak odpadnę z rundy, to zmieniamy gierkę na Fortnite, więc nie chcę tak szybko zmieniać gierki, więc przychodzi mój czas 28 sekund. Więc jak ja ostatnio grę, to nie było chyba czasów. Nie było coś takiego. Nie przypominam sobie, widzowie, żeby coś takiego było. Ja na starym koncie tyle pieniędzy wydałem, jak widzowie. Dobra, dobra, mam pomysł. 100 subskrypcji na tym kanale Naprawiam stary telefon i wam pokazuję, co tam jest. Ja pamiętam, rozwalił mi się na kamykach, widzowie. Jakie ja miałem załamanie, ja instalowałem Fortnite'a na telefonie, grałem sobie w Stumble Guysa, tam miałem takiego Stumble Guysa. Widzowie, 100 subskrypcji na tym kanale, czyli jeszcze 50, nie, 49 nam brakuje, jak mnie nikt nie odjął z subskrybera XD. To naprawiam mój telefon, który no, pewnie troszkę pieniążków dam, ale widzowie, nie obiecuję, że go naprawię. Pierwszy się spytam, czy go się da naprawić. Więc widzowie, dam wam znać, a jak nie, to zmienimy. Na pewno specjal jakiś będzie taki mini na 100 subskrypcji. O nie, lag jakiś był. Patrzcie tu, emotkujemy kogoś, boom! Więc nie wiem, czy ja umiem, więc będziemy robić. Bum, bum. Widzę, tu na razie trików nie będę robił, bo nie wiem, czy pamiętam, jak się robi, więc jeden właśnie taki problem, że nie wiem, czy pamiętam, jak się robi triki. Ktoś się tu zamotkował. O ty, o ty. Nie, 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 nie. Jeszcze, dobra, widzę, pomocy. Dobra, idziemy sobie tu. I bum, pamiętam, że było takie przeniknięcie przez te bloki. Pamiętam, że było takie przeniknięcie właśnie przez te bloki i nam wychodziło to nieraz. Więc 55 sekund, to nie zależy ode mnie, tylko od typów, więc. Ale 55 sekund to chyba nawet git. Nieraz trwały, bo jak były takie z prosami, to gry to było ponad 8 minut. Już się timer powoli włączał. Może nie 8 minut, widzę, nie pamiętam, ja to tak dawno grałem. Widzę, jak będzie taka mapka biegowa, wyścigowa, to o, to ja przegrywam to od razu. Więc dajcie mi, nie wiem, jakąś lawę, nie pamiętam, jak to się nazywało. No nie, widzę, właśnie o tym mówiłem. Jak widzę, że gram rundę, to koniec gierki. A to tu, widzę, wiem, że jest więcej prosów ode mnie, więc. No patrzcie, no nie. Bum, dobra, taki trik, taki trik. Taki trik. Widzę, załamię się zaraz psychicznie. Bo to pamiętam, widzę ten skrót. Ten też. O, pamiętam challenge nie dotknąć wody w tej jakby rundzie. No nie, już widzę, ja już dedam, co nie zmieniamy już grę potem tej. To ja teraz spróbuję ten trik.
No i widzowie, odpadam, więc zmieniamy gierkę. Więc Fortnite tam się już ładuje. Bo oczywiście nie będę tak nagrywał, tylko po prostu może. A taki statyw, bo nie wiem, jak łączyć na PS-ie nagrywanie ekranu. Umiem na Xboxie, bo mam Xboxy tam na dole. Ale na PS-ie nie umiem, a Xboxa mi się zepsuł pad, więc nie zagrałem, więc <laughs> zagram sobie na tym padzie. Więc dobra, ustawmy to tak i przepraszam, że to będzie. Moim zdaniem powiększył to dotąd. No dotąd. I moim zdaniem, widzowie, jest git, tak nawet o. Ja wiem, widzowie, ale wiecie, ja jeszcze nie jestem jakimś pro nagrywaniem. I tak gram tutaj w Steal the Brainrot, ale zagram sobie Battle'a. Ja pierdzielę. Ja, dobra, możemy sobie to obejrzeć, bo ja w ogóle nie grałem. Muszę wiedzieć, o co chodzi. Bo ja ostatnio w Fortnite grałem 3 tygodnie temu. Transformersy? Chyba tak, nie pamiętam, widzę już Transformersy. Ja ostatnio Transformersy oglądałem, nie wiem, 4 lata temu, więc już nie pamiętam, co tam się działo. Nie, czekaj, co to są? Te Power Rangersy tam są też. To są Power Rangersy. Dobra, widzę, nie wiem, pomijam to, bo nie wiem, bo mi jeszcze prawa autorskie wywali. Zobaczmy, co to jest. Sklep. Zobaczmy. Ten sklep będzie się długo ładował pewnie. Jak to na PS4. Ale widzę 100 subskrypcji, możliwe, że naprawię telefon stary. I zobaczymy, co tam było. Bo nie pamiętam. Ej, fajny skin, ale nic nie ma po Power Rangersach. Sklikamy graj, widzę. Mam nadzieję, że będą boty, jakieś karnet. Trwa do 1 listopada. Co tak długo? A nie, to jeszcze przed świętami. To dobrze, bo ja lubię świąteczny sezon i będę grał w Fortnite. Zawsze są fajne te świąteczne. Ale obawiam się, że to już nie będzie to samo, bo Fortnite się mega zmienił i nikt to już nie gra. No. Roblox jest aktualnie chyba popularniejszy. Jest akurat wyżej. Delulu. Co to jest? Już dobierasz graczy. Za 2 dni startuje. Co to? Nie, nie wiem, co to są za gry. I jak takie rzeczy już nie ma teraz nikogo. Za moich czasów Fortnite'owych nie było Steal a Brainrot. Ale chwilę grałem w Steal a Brainrot. I zdobyłem Trala Trala. I później go straciłem.
Ale mamy, widzę, taki planet. Nie wiem, skąd one się wzięły. Ja ostatnio grałem chyba w Supermanie. Tak, pamiętam tego pieska, co tak się rzucało taką kość złotą i był piesek. Ej no. I pamiętam tego tam typka, tego tam, takiego dużego, fioletowego. To go się zdobywało jakoś i mogło się nim grać. Ja wygrałem nim no. I mam koronkę? Ja pierdzielę. <coughs> Oddajemy komuś koronkę? No bo będę się wyświetlał na mapce w pobliżu. No nie. A my tak szybko nie chcemy zginąć. A to może oddam to koronkę. Co? Czekaj, moi przyjaciele grali 19 godzin temu. Ej, to ktoś gra nieraz. Jejku, to było 10 tygodni temu. I co to jest za mapka? Nie pamiętam. To nie wyskakuje tu! Nie wiem, widzowie, gdzie wyskakuje, ale mam to naświetlenie i chyba się wyświetlam na mapce, na tym takim, tych kompasach. Co to jest? A to S, bo nie wiem. Widzowie, nie wiem, ja nie umiem nic. I w sumie jak chcecie Fortnite'a, ale raczej wątpię, że chcecie Fortnite'a, no bo wiecie, ja ostatnio tą gierkę grałem, nie wiem, z 3 tygodnie temu, dwa chyba, dwa albo trzy, dwa, trzy. Ej, ile tu ludzi ląduje? Gdzie mam spierdzielać? Ogólnie nie chcę tak szybko zginąć, więc ja bym uciekał tym dołem. Tak, to mogę dobry pomysł. Oni się tam nawalają. Gdzie nawet nie znam tych. A nie, dobra, tych akurat chyba znam broń. Tej nie znam, co to jest za broń? Chyba nie znam. Gdzie pomóżcie mi. Ja nie znam tu broni. Muszę chodzić na kucaka. Gdzie nie chcę tak szybko dednąć, więc. Nie! Nie, ja tędy nie wychodzę. Widzę szybko, póki i. To znaczy, że jak ich się kroki nie wyświetlają, to znaczy, że oni są daleko chyba. Ja sobie jakoś stąd ucieknę. Uciekam stąd. Nie wiem, czy to są snajperki, więc. Ja o niczym nie wiem w tym sezonie. Co to są za ślimaki? Co? Wow!
Jakie mocne! Co ty, że do ślimaka się szło i nie będę go atakował, bo ja później będzie miał na mnie rage'a. A to jest A. Dobra, aha. A dalej są rangi C, A, B, nie. C, B, A, nie. S później chyba. Tak to dobra, ja sobie już to wypiję, bo nie mogę tego znaleźć, a mi się nie chce czekać. Jest mnie strasznie niecierpliwy, to nie moja wina, co nie? <coughs> Z. Już nam dobrze idzie chyba. Zero fragów w sumie. Ja sobie bronię, więc nic nie idzie nam dobrze, moim zdaniem. Podnieśmy trochę tych mniejszych drzew, bo potrzebujemy trochę, wiecie, do zabudowania się. Dobra, więc ja moją pierwszą platynę w życiu wbiłem na reakcję. Nie. Chyba tak. No, widzę, nie pamiętam. Ja mam słabą pamięć już. Przecież wyszedł na nowych gier. O wow. No i ja wiedziałem, że ja znajdę takie drugie i powinien to wybić. Ale nie spodziewałem się, że znajdę taki sam drugi pistolet, więc. Gold? Ale zero golda. Tym. Wow, mój pierwszy gold! W tym sezonie. Gdzie kiedyś to nawalałem. Rok temu jeszcze ja to tak nawalałem. Więc jak byłem chory, to ja w tym świata nawalałem nawet na telefonie. Nawalałem nawet na telefonie, pokażę wam później moje skiny. Jak szybko skończymy gierkę, bo to jest ostatnia gierka, więc będę mogła wam pokazać moje skiny, bo nie zmienimy gierki. Więc lecę tam. I on wkraczasz do lokalizacji zguba żaba. Jakie zagrożenie? Teraz sprawdźmy. O, to weźmy to. Ludzie, tak teraz będę sprawdzał, bo ja się nie znam. Będę po prostu sprawdzał na tych rzeczach. Widzicie, przepraszam, ja nie znam się już. To chyba dobre było. Nie wiem. <laughs> No wiecie, nie wiem, ale weźmy. Czekajcie. Tu, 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 tutaj, czekaj, to jest to, czekaj, to zadało 90. To zielone. To 87 to niebieskie, a to. O, dobra, bierzemy. Jakieś, co to było? Nadchodzi! Ja stąd uciekam. Ja to może ucieknę.
Tak, trzeba stąd uciekać. Co to jest? O, tu! Czekaj, widziałem to na TikToku. A! Na TikToku to widziałem. Teraz po prostu ucieknę. Chyba nie będzie dużo typów. O! Tam mi pokazuje, żeby lecieć, więc lecimy sobie tam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwona, bo wiecie, ja teraz mogę sobie grać, ale obiecuję wam na Valorant kiedyś. Czy nie powiem, że mega dobra, ale po prostu Valorant cały czas. Co? Aha, to jest chyba to Transformers. I my go musimy pokonać? Nie wiem, czy to jest gdzie Transformers, czy to jest po prostu to takie, wiesz. Czy ja go sam pokonam? Z tymi broniami? Potrzebuję drużyny z charakterem. Co jest? Power Rangers! Spójrzcie, Power Rangers! Nie Brawl który mi wali. No to jest gier. Co jest? Gry. Już.
Widzę, cały czas klikam po prostu. 9, 9, 9, 9, 9 zadałem. Zlikwidowałem go, wow. Widzę, czy to się poleca? Czerwony Ranger. Widzę, ja ogólnie Power Rangersy oglądałem. Tylko nie wiem, czy te. Bo to jest z tej różowej nie oglądałem te nowsze. Starsze oglądałem. No, myślę, że spoko. To mi coś przypomina. O ty. Likwiduję go. Gdzie farmię jest trochę fragów w tym. Koniec! Teraz uciekamy. Tak szczerze, widzowie? Nie wiem, co komentować, bo to jest mega mocne, co ja mogę powiedzieć. W ogóle rangę S biliśmy, jakie nawet nie, rangę S. Dobra, czekaj, tu, tu, tu. Ja sobie szybko to poukładam, co nie? Dobra, to rzucamy. Nie wiem, czy ja dobrze zrobię, czy to wyrzuciłem. Puh! Gdzie jest wyeliminowany. Więc naprawię sobie tutaj robo. O nie, dobra, czy ja jestem dobry, widzę? Nie, to mi się pojawiło drugie, dobra. Lecimy po to. Więc pamiętajcie, jak dednę, to ten, chyba że wygram, to gramy kolejną.
Tak chyba na to wygląda, ma snajperkę, czyli to są snajperki, czyli muszę uważać. Co za rakietnica? A, tu i tak chyba sprawdzę sobie, czekaj. No. Na razie to zostawmy. Na razie to zostawiamy. Ja sobie uciekam więc już. Bo jak się ten wielki Power Ranger skończy, to wiecie. Ale zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i tyle, bo nie wiem, ile już odcinek trwa. Więc zagrałem sobie coś krótszego wtedy. Tu mamy. Dobra, nie biorę tego, bo ma zero obrażeń zadanych. No, chodź sobie, zaraz się zmierzymy z tym bossmanem tutaj, który ma medaliona. I raczej by mi się nie chciał z nim mierzyć. Ale chyba nie mamy wyboru. A czekaj, jakbym to rzucił? O, czy gdzieś tam, o. No nie no. Nie tylko na króla. Dobra, uciekam sobie gdzie. Oj, chyba zaraz się nie zmierzymy. Gdzieś się z nim zmierzę. Kroki miałem. Pomocy! Nie, no dobra, widzowie. Koniec. 17 minut trwa. Nie, no dobra, widzowie. Kończę. Siema. Łapka w górę, pamiętajcie. No.